Pierwszy raz, kiedy zdałem sobie sprawę z wpływu nadmiaru na moje życie, było wtedy, gdy nie mogłem otworzyć drzwi do mojej szafy, nie sprawiając, że coś spadnie mi na głowę. Dosłownie dusiłem się swoimi własnymi rzeczami. Podczas gdy walczyłem z organizacją tej góry ubrań, coś pękło wewnątrz mnie. Dlaczego gromadzimy tak wiele? Dlaczego kupujemy więcej niż potrzebujemy? W tamtej chwili zrozumiałem, że mój dom nie był tylko pełen przedmiotów. Był pełen niepodjętych decyzji, opóźnionych zobowiązań wobec własnego dobrostanu. To, co odkryłem później, zmieniło całkowicie moje podejście do przestrzeni, w których żyję. Nie chodziło o posiadanie idealnego systemu organizacji, ale o kwestionowanie każdego przedmiotu i jego celu w moim życiu. Chodziło o przekształcenie bałaganu w przejrzystość, nie tylko wizualną, ale i mentalną. Chodziło o głębokie oddychanie, gdy wchodzę do pokoju, zamiast odczuwać ukłucie lęku na widok stosów rzeczy czekających na moją uwagę. Dziś chcę podzielić się z Tobą tym, jak przekształciłem mój dom w przestrzeń, która naprawdę mnie wspiera. Jak porzuciłem to ciągłe poczucie, że nigdy nie uda mi się wszystkiego zorganizować. Jak nauczyłem się, że mniej naprawdę znaczy więcej, nie dlatego, że ktoś mi to powiedział, ale dlatego, że na własnej skórze doświadczyłem uwolnienia, które przychodzi, gdy pozbywamy się tego, co już nam nie służy. Zacznijmy od początku. Bałagan nie jest tylko fizyczny. Zaczyna się dużo wcześniej, w sposobie, w jaki konsumujemy, w tym, jak odnosimy się do swoich rzeczy. Kiedy zacząłem moją podróż, zauważyłem, że rozwinąłem emocjonalną więź z przedmiotami, które nie miały żadnego prawdziwego celu w moim życiu. Ubrania, których nie nosiłem od lat, ale które reprezentowały konstantne a co jeśli? A co jeśli będę tego potrzebował pewnego dnia? A co jeśli znów zmieściłbym się w tych spodniach? A co jeśli ten styl wróci do mody? A co zrobić, gdy myśli zaczynają mnie przytłaczać, zajmując moją przestrzeń fizyczną i mentalną? Wtedy poznałem minimalistyczny styl życia, inspirowany tradycjami japońskimi. Nie chodziło o to, aby wyrzucić wszystko i żyć z minimalną ilością rzeczy. Chodziło o świadomość, o bycie obecnym w każdej decyzji dotyczącej zakupu, w każdym wyborze, czy zatrzymać coś, czy się tego pozbyć. Pierwszą zmianą było stworzenie codziennego rytuału organizacji. dziesięć minut rano i dziesięć minut przed snem. W tych chwilach poświęcam czas na organizację małych przestrzeni. Jedna szuflada, jedna półka, kawałek stołu. Nie staram się załatwić wszystkiego naraz, bo odkryłem, że przeciążenie jest wrogiem konsekwencji. Kiedy zacząłem praktykować te małe momenty organizacji, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Zacząłem odczuwać przyjemność w tym procesie. To nie była już przytłaczająca czynność, lecz chwila połączenia ze sobą i swoją przestrzenią.
Każdy przedmiot, który znajdowałem, przechodził przez proste pytanie, czy przynosi mi radość lub ma wyraźną funkcję w moim życiu? Jeśli odpowiedź brzmiała nie na obie te pytania, nadszedł czas, aby podziękować i ruszyć dalej. Ta praktyka nauczyła mnie o wartości pustki. W pustych przestrzeniach znajdujemy możliwości, oddech, spokój. Nauczyłem się, że nie musimy wypełniać każdego centymetra naszych domów czymś, że sama przestrzeń ma wartość. Jednym z największych wyzwań było radzenie sobie z przedmiotami, które nosiły ze sobą wspomnienia. Stare zdjęcia, prezenty od bliskich, wspomnienia z podróży. Jak pozbyć się czegoś, co reprezentuje ważny moment? Odpowiedź, którą znalazłem, brzmiała: nie zawsze musimy się pozbywać. Czasami wystarczy znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie możemy uhonorować te wspomnienia, nie pozwalając im dominować naszej przestrzeni. Stworzyłem skrzynię wspomnień. Specjalne miejsce, w którym przechowuję przedmioty o głębokim znaczeniu emocjonalnym. Ustanowiłem jednak fizyczny limit. Jeśli coś nie mieści się w skrzyni, muszę wybrać to, co naprawdę ma dla mnie znaczenie. To ograniczenie pomogło mi zidentyfikować, co naprawdę cenię, a co trzymałem jedynie z niejasnego poczucia obowiązku lub winy. W kuchni proces był odkrywczy. Zdałem sobie sprawę, że mam przybory, których nigdy nie używam, żywność, którą kupiłem pod wpływem impulsu i zapomniałem o niej na dnie półek. Przemiana zaczęła się od gruntownego sprzątania. Każdy przedmiot został wyjęty, oceniony, a do szafek wróciły tylko te, które naprawdę wykorzystuję. Odkryłem moc prostoty w posiłkach. Mniej składników, mniej przyborów, mniej marnotrawstwa. Zacząłem planować posiłki na tydzień, kupując tylko to, co niezbędne. Ta zmiana nie tylko uporządkowała moją kuchnię, ale także przyniosła nową relację z jedzeniem. Zacząłem doceniać każdy posiłek, każdy składnik. Przygotowywałem jedzenie z większą uwagą i wdzięcznością. W sypialni przemiana była jeszcze głębsza. Usunąłem telewizor, urządzenia elektroniczne, stosy nieprzeczytanych książek. Stworzyłem przestrzeń dedykowaną wypoczynkowi i odnowie. Pościel w neutralnych kolorach, niewiele dekoracji, tylko to, co niezbędne. Efekt był natychmiastowy. Zacząłem lepiej spać, budzić się bardziej wypoczęty. Szafa przeszła rewolucję. Podarowałem ponad połowę moich ubrań. Zachowałem tylko te, które naprawdę kocham nosić, które do siebie pasują, które sprawiają, że czuję się dobrze. Odkryłem, że posiadanie mniejszej liczby opcji nie ogranicza, a wręcz przeciwnie, wyzwala. Każdego ranka wybór, co założyć, stał się prosty, szybki, bez lęku przed decyzją. Przyjąłem zasadę: jeden wchodzi, jeden wychodzi. Na każdy nowy element, który kupuję, musi wyjść stary. To sprawiło, że stałem się o wiele bardziej świadomy każdej akwizycji. Zanim kupię coś nowego, zadaję sobie pytanie, czy to naprawdę wnosi wartość do mojego życia. Czy jestem gotowa pozbyć się czegoś, co już mam, aby zrobić miejsce dla tego, W łazience uproszczenie okazało się odkrywcze. Ile produktów naprawdę potrzebujemy? Drastycznie ograniczyłem, zachowując tylko te, które używam codziennie. Stworzyłem puste przestrzenie na półkach, co ułatwiło sprzątanie i uczyniło wejście do pomieszczenia o wiele przyjemniejszym. Salon przekształcił się w prawdziwą przestrzeń do wspólnego spędzania czasu. Usunąłem nadmiar dekoracji i zbędne meble. Stworzyłem miejsce, w którym to ludzie są w centrum uwagi, a nie przedmioty. Gdzie jest przestrzeń do poruszania się, do oddychania, do bycia. W każdym pomieszczeniu pracowałem z koncepcją stref. Każda przestrzeń ma określoną funkcję, a przedmioty związane z tą funkcją znajdują się tylko tam. Ta organizacja według celu pomaga utrzymać porządek i ułatwia znalezienie tego, czego potrzebujemy, gdy tego potrzebujemy. Nauczyłem się także o znaczeniu codziennych rytuałów sprzątania. Małe działania, które gdy są wykonywane konsekwentnie, zapobiegają gromadzeniu się bałaganu. Przed snem poświęcam kilka minut na przywrócenie każdej rzeczy na swoje miejsce. Gdy się budzę, otwieram okna, pozwalając, by światło i powietrze odnowiły atmosferę. Biurko było szczególnym wyzwaniem. Jak wielu z nas dzisiaj pracuje w domu. Przestrzeń robocza łatwo staje się chaotyczna, z papierami, kablami, notatkami rozrzuconymi wszędzie. Rozwiązaniem, które znalazłem, było stworzenie minimalistycznego systemu do zarządzania informacjami. Zdigitalizowałem, co mogłem, stworzyłem prosty fizyczny archiwum dla reszty i nawyk całkowitego sprzątania biurka na koniec dnia pracy. Innym fundamentalnym aspektem było nauczenie się mówienia nie rzeczom, które wchodzą do naszego domu bez naszej wyraźnej zgody. Gadżety, darmowe próbki, przedmioty promocyjne. Zacząłem grzecznie odmawiać tego, czego nie potrzebuję, nawet gdy jest to darmowe. Zdałem sobie sprawę, że darmowe ma swoją cenę. Przestrzeń fizyczną i mentalną, którą zajmuje w naszym życiu. Obszary przejściowe, wejścia, korytarze, schody są szczególnie podatne na gromadzenie przedmiotów. Stworzyłem proste systemy dla tych przestrzeni. Specjalne miejsce na klucze, inne na korespondencję, jeszcze inne na buty. Eliminacja chaosu w tych obszarach miała zaskakujący wpływ na ogólne wrażenie domu. Kluczowym punktem w tej podróży było nauczenie się radzenia sobie z papierkową robotą. Rachunki, dokumenty, instrukcje, paragony. Jak uwolnić się od tego rodzaju bałaganu? Najpierw zeskanowałem to, co było ważne, ale nie musiało fizycznie istnieć. Następnie stworzyłem prosty system archiwizacji dla pozostałych dokumentów. Na koniec wprowadziłem nawyk natychmiastowego przetwarzania każdego nowego papieru, który wchodził do domu. Działanie, archiwizowanie lub wyrzucanie. Pory roku stały się naturalnymi okazjami do reewaluacji. Przy każdej zmianie pory roku przeglądam ubrania, dekoracje, a nawet nawyki. To, co dobrze się sprawdzało zimą, może nie być potrzebne wiosną. Ta cykliczna praktyka utrzymuje dom w ciągłej ewolucji, dostosowując się do zmian w moim życiu.
Odkryłem, że prawdziwa organizacja nie polega na perfekcyjnych systemach czy nieskazitelnej estetyce. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która działa dla ciebie, która odzwierciedla twoje wartości i priorytety, która wspiera twoje życie zamiast je komplikować. Chodzi o ciągłe zadawanie sobie pytania, czy to wciąż mi służy? Czy to nadal odzwierciedla, kim jestem? Szczególnym odkryciem było uświadomienie sobie, jak nasze przestrzenie wpływają na nasze stany psychiczne. Gdy mój dom jest uporządkowany, moja myśl staje się jaśniejsza. Kiedy otoczenie jest czyste i pełne celu, łatwiej jest mi się skoncentrować, tworzyć i być obecnym. Zacząłem obserwować, jak się czuję w różnych częściach domu. Są miejsca, w których naturalnie czuję się bardziej energetycznie oraz takie, w których łatwiej mi się zrelaksować. Dostosowałem organizację i funkcję każdej przestrzeni, biorąc pod uwagę te odczucia. Kącik do czytania znajduje się blisko okna, gdzie światło naturalne jest najprzyjemniejsze. Przestrzeń do pracy zlokalizowałem w miejscu, gdzie czuję się naturalnie skoncentrowany. Jedną z praktyk, która zmieniła moją relację z przedmiotami, było ustalenie jasnych intencji dla każdego zakupu. Zanim przyniosę coś nowego do domu, dokładnie definiuję, jaką potrzebę to spełni, gdzie to będzie stać i jak długo zamierzam to zachować. To prawie całkowicie wyeliminowało impulsywne zakupy i przedmioty bez celu. Innym odkryciem była moc konsekwencji ponad perfekcję. Małe, codzienne działania mają znacznie większy wpływ niż duże organizacje raz na jakiś czas. Pięć minut organizacji każdego dnia łatwo przewyższa maraton porządkowy w weekend. Nauczyłem się również, że różne przestrzenie mają różne poziomy tolerancji na chaos. Identyfikacja tych punktów nacisku, obszarów, gdzie bałagan w sposób nieproporcjonalny wpływa na nasze samopoczucie, pozwala nam strategicznie kierować swoją energię. Dla mnie kuchnia i wejście do domu to te krytyczne punkty. Utrzymanie ich w porządku ma pozytywny efekt kaskadowy na całym domu. Związek między organizacją a czasem stał się oczywisty. Im mniej mamy rzeczy, tym mniej czasu spędzamy na ich zarządzaniu. Mniej czasu na szukanie, sprzątanie, naprawianie, chowanie. Ten odzyskany czas zamienia się w wolność dla tego, co naprawdę ważne. Relacje, kreatywność, odpoczynek, rozwój osobisty. Zaszyta, ale głęboka transformacja miała miejsce w sposobie, w jaki postrzegam przedmioty. Zaczynam postrzegać każdy przedmiot jako coś, co wymaga troski, utrzymania i w końcu ewentualnego wyrzucenia. Ta świadomość pełnego cyklu życia przedmiotów sprawiła, że stałem się znacznie bardziej wybredny co do tego, co wpuszczam do mojego domu. Wolne powierzchnie stały się priorytetem. Stoły, blaty, komody. Im bardziej widoczne i wolne, tym większe poczucie spokoju.
Wyrobiłem sobie nawyk całkowitego oczyszczania tych powierzchni przed snem, zapewniając, że każdy poranek zaczyna się z poczuciem przestrzeni i możliwości. Kolejnym ważnym aspektem było ponowne ocenienie dziedzictw, przedmiotów, które utrzymujemy z obowiązku rodzinnego lub tradycji. Nauczyłem się, że honorowanie pamięci bliskich nie oznacza konieczności zachowania wszystkich ich rzeczy. Czasami jedna znacząca rzecz niesie ze sobą więcej wspomnień niż dziesiątki przedmiotów trzymanych z czystego poczucia obowiązku. Proces odpinania stał się niemal rytuałem. Dziękowanie każdemu przedmiotowi za jego służbę przed przekazaniem go na darowiznę, sprzedaż lub wyrzucenie wprowadziło wymiar świadomości i wdzięczności do tego procesu. Nie chodziło już o pozbywanie się, lecz o uwolnienie z intencją i szacunkiem. Technologia wprowadziła swoje własne wyzwania. Urządzenia elektroniczne, pliki cyfrowe, aplikacje, konta online. To wszystko również może stać się formą bałaganu, nawet bez zajmowania fizycznego miejsca. Zastosowałem te same zasady w świecie cyfrowym. Zachowywanie tylko tego, co niezbędne, organizowanie z klarownością, regularne przeglądanie. Zauważyłem, że często trzymamy rzeczy na wszelki wypadek. Myślenie oparte na niedostatku i strachu. A co jeśli będę tego potrzebować kiedyś? A co jeśli nie będę miał pieniędzy, żeby kupić inne? Zastąpienie tej myśli myśleniem o obfitości i zaufaniu było transformujące. Prawda jest taka, że rzadko potrzebujemy tego, co trzymamy na wszelki wypadek, a gdy już potrzebujemy, zazwyczaj istnieją alternatywy. Układanie szuflad okazało się ćwiczeniem w uczciwości. Ile razy pchamy rzeczy do szuflad tylko po to, by ukryć bałagan? Opróżniłem każdą szufladę całkowicie, zachowując tylko to, co naprawdę używam i zapewniając, że każdy przedmiot ma swoje konkretne miejsce. Ta przejrzystość, wiedzieć dokładnie, co mam i gdzie to jest, przyniosła zaskakujące poczucie kontroli i spokoju. Elementem, który miał duże znaczenie, było stworzenie sezonowych rytmów dla dużych reorganizacji. Wiosenne porządki, przygotowanie do zimy, te naturalne momenty przejścia stały się okazjami do głębszej reewaluacji, nie tylko przedmiotów, ale również systemów, nawyków, potrzeb. Nauczyłem się cenić utrzymanie bardziej niż nabywanie. Zanim rozważę zakup czegoś nowego, pytam, czy odpowiednio dbam o to, co już mam. Często szczera odpowiedź brzmi nie. Przekierowanie energii z nabywania na utrzymanie i pielęgnację przyniosło nowe uznanie dla przedmiotów, które już są częścią mojego życia. Półki i szafki zyskały nową logikę. Najczęściej używane przedmioty znajdują się w zasięgu ręki, te rzadziej używane w miejscach bardziej oddalonych. Ta hierarchia dostępu odzwierciedla hierarchię ważności w moim codziennym życiu i sprawia, że poruszanie się po domu jest bardziej płynne i intuicyjne. Sprzątanie stało się prostsze jako naturalny skutek organizacji. Z mniejszą ilością przedmiotów i wolnymi powierzchniami Czas poświęcony na sprzątanie znacznie się skrócił. Co ważniejsze, psychologiczna opór przed sprzątaniem, ta prokrastynacja, którą czujemy przed przytłaczającym zadaniem, praktycznie zniknęła. Zacząłem dostrzegać, że często bałagan to po prostu odkładane decyzje. Stos korespondencji przy wejściu, ubrania na krześle, przedmioty na blacie kuchennym – wszystko to reprezentuje decyzje, które nie zostały podjęte. Gdzie to powinno być? Czy nadal tego potrzebuję? Co powinienem z tym teraz zrobić? Nauczenie się podejmowania tych małych decyzji na bieżąco, bez odkładania ich, znacznie zredukowało powracający bałagan. Oświetlenie odegrało zaskakującą rolę w przemianie przestrzeni. Zastąpiłem ostre światła bardziej miękkimi i naturalnymi opcjami. Stworzyłem różne warstwy oświetlenia w każdym pomieszczeniu, funkcjonalne, ambientowe, akcentujące. Ta dbałość o światło całkowicie zmieniła atmosferę domu, czyniąc go bardziej przytulnym i spokojnym. Kolory również głęboko wpłynęły na poczucie spokoju i porządku. Wybrałem neutralną i spójną paletę dla podstaw, ściany, podłogi, główne meble, rezerwując bardziej żywe kolory na drobne akcenty, które można łatwo zmienić lub usunąć. To podejście stworzyło poczucie ciągłości i płynności między pomieszczeniami. Szczególnie skuteczną praktyką było wprowadzenie regularnych okresów przerwy w zakupach, na przykład miesiąc bez niepotrzebnych zakupów. Te przerwy pozwoliły mi ocenić wzorce konsumowania, zidentyfikować bodźce do impulsywnych zakupów i wzmocnić umiejętność dyskryminacji. Po każdej przerwie wracałem na zakupy z dużo większą klarownością co do tego, co naprawdę potrzebuję i cenię. Nauczyłem się, jak ważne są elastyczne systemy, które mogą ewoluować w czasie. Zbyt sztywna organizacja ostatecznie nie zdaje egzaminu, ponieważ nasze życie, potrzeby i okoliczności ciągle się zmieniają. Systemy, które mogą się dostosować, modułowe przestrzenie, regulowane organizery, kategorie, które mogą się rozszerzać lub kurczyć, okazały się znacznie bardziej zrównoważone w dłuższej perspektywie. Łazienka zyskała nowy wymiar, gdy zastosowałem zasadę spa w domu. Usunąłem wszystkie przeterminowane produkty, pozostawiłem tylko to, co niezbędne i uporządkowałem wszystko, aby ułatwić małe rytuały dbania o siebie. Prostota przestrzeni sprawiła, że korzystanie z niej stało się bardziej obecne i znaczące. Wejście do domu przekształciło się w intencjonalny filtr, przestrzeń przejściową, w której świadomie decyduję, co wchodzi do mojego domu i mojego życia. Mały stolik do natychmiastowego przeglądania poczty, wyznaczone miejsce na przedmioty, które muszą wyjść, wyraźnie oznaczone haki do różnych celów, te proste struktury zapobiegają gromadzeniu się rzeczy tuż przy drzwiach. Kuchnia zyskała system stacji, obszarów dedykowanych konkretnym czynnościom, z jedynie niezbędnymi narzędziami do danej funkcji. Stacja kawowa, stacja przygotowania, stacja gotowania.
Ta organizacja według funkcji, a nie według rodzaju przedmiotu, sprawiła, że przepływ pracy stał się znacznie bardziej intuicyjny i wydajny. Pisanie ręczne stało się cennym narzędziem w tej podróży. Prowadzenie prostego zeszytu, w którym zapisuję, co wchodzi i wychodzi z domu, obserwacje na temat tego, co działa, a co nie, refleksje na temat tego, jak różne przestrzenie wpływają na moje samopoczucie, ten namacalny zapis wprowadził nowy wymiar świadomości do procesu. Praktyka każda rzecz ma swoje miejsce, a każda rzecz na swoim miejscu zyskała głębsze znaczenie, gdy zacząłem brać pod uwagę nie tylko praktyczność, ale także symbolikę miejsc. Przedmioty, które reprezentują aspiracje, znajdują się w widocznych miejscach. Elementy wspierające codzienne rutyny są łatwo dostępne. Ta symboliczna organizacja wzmacnia wartości i intencje poprzez fizyczne rozmieszczenie obiektów. Odkryłem pojęcie obiektów kotwiczących, przedmiotów, które dzięki swojej urodzie lub znaczeniu podnoszą całe otoczenie. Specjalny kawałek sztuki, mebel z historią, unikalny przedmiot rzemieślniczy. Te elementy kotwiczące pozwalają, aby reszta przestrzeni pozostała prosta i funkcjonalna, nie wydając się sterylna czy bezosobowa. Nauczyłem się różnić między porządkowaniem a organizacją. Porządkowanie to czynność układania rzeczy na swoje miejsce, chwilowa aktywność. Organizacja to system, który utrzymuje porządek na dłuższy czas, trwała struktura. Zacząłem inwestować znacznie więcej energii w tworzenie dobrych systemów organizacji niż w intensywne sesje porządkowania. Poranna rutyna zyskała nowe znaczenie. Pierwsze chwile dnia teraz obejmują małe, intencjonalne gesty, które ustalają ton na kolejne godziny. Odsłonięcie zasłon i wpuszczenie światła, przewietrzenie pomieszczeń, staranne pościelenie łóżka, przygotowanie stołu na kawę z prostotą i pięknem. Te małe rytuały tworzą poczucie porządku i intencji, które przenika cały dzień. Relacja z pamiątkami i wspomnieniami z podróży całkowicie się zmieniła. Zamiast gromadzić małe przedmioty bez celu, zacząłem szukać jednej znaczącej rzeczy, która naprawdę uchwyci esencję odwiedzanego miejsca. A co lepsze, doceniam zdjęcia i wspomnienia jako prawdziwe pamiątki, bez potrzeby fizycznych obiektów. Organizacja ubrań zyskała ogromnie dzięki podejściu kapsułkowemu. Spójne zestawy ubrań, które ze sobą współgrają i spełniają określone cele. Kapsuła do pracy, kapsuła na weekend, kapsuła na specjalne okazje. Ta struktura nie tylko upraszcza codzienne wybory, ale także sprawia, że znacznie łatwiej dostrzegam, czego naprawdę potrzebuję, a czego jest za dużo. Proces darowizny stał się wyjątkowym elementem tej podróży. Znalezienie odpowiedniego miejsca dla każdego przedmiotu, kogoś, kto naprawdę potrzebuje i doceni to, co dla mnie już nie ma przydatności, przekształciło odczucie oderwania się w akt hojności i połączenia.
Nie chodziło już tylko o pozbycie się rzeczy, ale o umożliwienie im dalszego bycia użytecznymi w innych rękach. Sezonowe głębokie sprzątanie stało się niemal rytuałem odnowy. Co trzy miesiące poświęcam weekend na bardziej kompleksowe czyszczenie. Przesuwam meble, docieram do kątów zwykle zapomnianych, ponownie oceniam systemy, które mogły stać się przestarzałe. Ta regularna praktyka zapobiega niewidocznemu gromadzeniu się rzeczy, które stopniowo zdarza się w mniej dostępnych przestrzeniach. Nauczyłem się, że prawdziwa organizacja nie dotyczy estetycznej doskonałości, lecz zgodności z wartościami i celami. Zorganizowana przestrzeń to niekoniecznie przestrzeń, która wygląda, jakby wyszła z magazynu wnętrzarskiego. To przestrzeń, która działa bez zakłóceń. Wspiera odbywające się w niej aktywności, autentycznie odzwierciedla, kim jesteśmy i jak chcemy żyć. Koncepcja wystarczająco stała się potężnym kompasem. Ile to jest wystarczająco? Ile koszulek, ile książek, ile utensyliów kuchennych jest naprawdę wystarczających do pełnego życia? To proste pytanie, zadane w szczerości, ujawnia, jak daleko od wystarczająco jesteśmy w wielu dziedzinach i jak nadmiar często staje się ciężarem zamiast błogosławieństwem. Książki stanowiły szczególne wyzwanie. Jako miłośnik czytania, myśl o pozbyciu się książek wydawała się niemal sakryleżem. Rozwiązanie, które znalazłem, to stworzenie żywej biblioteki, zachowanie tylko tych książek, które na nowo czytam, regularnie konsultuję lub które mają dla mnie szczególne znaczenie, umożliwiając cyrkulację pozostałych, oddawanych po przeczytaniu. Niezdana książka to tylko przedmiot. Przeczytana i przekazana dalej to wiedza w ruchu. Stół jadalny zyskał nową godność, kiedy został uwolniony od swojej improwizowanej roli magazynu. Zacząłem utrzymywać tę przestrzeń zawsze gotową do jej prawdziwego celu – gromadzenia ludzi, by dzielić się posiłkami i rozmowami. Ta jasność celu rozprzestrzeniła się na inne meble w domu, każdy poświęcony swojej specyficznej funkcji, bez niejednoznacznych adaptacji, które często prowadzą do bałaganu. Kąciki dla roślin stały się oazami życia i spokoju. Starannie dobrałem gatunki, które rozwijają się w określonych warunkach każdego pomieszczenia, tworząc małe ekosystemy, które oczyszczają powietrze i wprowadzają witalność natury do wnętrza. Relacja z tymi roślinami, regularne podlewanie, okazjonalne przycinanie, uważne obserwowanie, stała się nieustannym przypomnieniem o pięknie cykli naturalnych i znaczeniu konsekwentnej troski. Rutyny sprzątania zmieniły się, kiedy zacząłem postrzegać je jako akty troski, a nie obowiązki. Sprzątanie przestało być tylko usuwaniem brudu, a stało się odnawianiem energii, przywracaniem porządku, potwierdzaniem wartości przestrzeni. Ta zmiana perspektywy wniosła niemal medytacyjną wymiar do zadań, które wcześniej wydawały się jedynie instrumentalne. Najgłębsza transformacja jednak miała miejsce w mojej relacji z czasem. Zorganizowany dom stworzył mentalną przestrzeń, by być naprawdę obecnym.
Bez ciągłego rozpraszania przez niedokończone zadania, przedmioty na niewłaściwych miejscach, systemy, które nie działają, odkryłem nową zdolność do całkowitego zanurzenia się w chwili, czy to w rozmowie z przyjaciółmi, czytaniu książki, czy po prostu w spokojnej kontemplacji światła zmieniającego się w ciągu dnia. Ta podróż nie dotyczy perfekcji. Wciąż mam dni bałaganu, momenty gromadzenia, wpadki w starannie stworzone systemy. Różnica polega na tym, że teraz te momenty nie wywołują poczucia winy ani rozpaczy. Są po prostu częścią naturalnego rytmu życia, okazjami do praktykowania łagodnego powrotu do intencjonalnie utworzonego porządku. To, co zaczęło się jako poszukiwanie bardziej zorganizowanych przestrzeni, okazało się w końcu podróżą ku samopoznaniu. Każda decyzja o tym, co zatrzymać lub puścić, każdy system stworzony w celu wsparcia rutyn, każde otoczenie uformowane, aby odzwierciedlać nasze wartości, wszystko to stało się lustrami, które odbijają to, kim jestem, kim się staję i jaką życie decyduje się tworzyć. I być może to jest prawdziwa istota minimalizmu inspirowanego japońskimi tradycjami. Nie chodzi o to, by mieć mniej dla samego posiadania mniej, ale o tworzenie przestrzeni, fizycznej i mentalnej, dla tego, co naprawdę się liczy. Chodzi o życie z intencją, jasnością i obecnością. O stworzenie otoczenia, które nie tylko nas przyjmuje, ale również nas odżywia, inspiruje, nieustannie przypominając, kim jesteśmy w naszej istocie, poza przedmiotami, które posiadamy. Ta transformacja jest w zasięgu nas wszystkich. Zaczyna się od małych gestów, codziennych wyborów, chwil zatrzymania i refleksji. Zaczyna się od odwagi do kwestionowania zakorzenionych nawyków i gotowości do wyobrażenia sobie innego sposobu zamieszkiwania przestrzeni. Zaczyna się od decyzji, aby stworzyć dom, który naprawdę jest domem, autentycznym odbiciem tego, kim jesteśmy i niezawodnym wsparciem dla tego, kim chcemy się stać. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca, że jesteś częścią naszej społeczności wiary. Jeśli chcesz w jeszcze większym stopniu wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj dwa kolejne filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.